Czy chcesz mieć dostęp do setek tysięcy modeli językowych za darmo? To oglądaj dalej. Daniel Bartosiewicz. Content, AI, automatyzacja. To, co chcę Ci dzisiaj pokazać, to biblioteka modeli językowych Hugging Face. I jest to o tyle fajne, że istnieje bardzo prosty sposób, żeby do tych modeli dobrać się na Twoim komputerze. Jeżeli oczywiście Twój komputer na to pozwala. Bo jeśli masz starego, wysłużonego laptopa, to może się nie udać. Jesteśmy w Hugging Face i to, czego będziesz potrzebować oprócz Hugging Face, to LM Studio. LM Studio pobierasz na swój komputer, instalujesz i po instalacji masz aplikację. Aplikację, która trochę przypomina ChatGPT, trochę mi przypomina też Dockera, jeżeli chodzi o layout, ale generalnie jest to aplikacja, która pozwala Ci pobierać modele językowe prosto z Hugging Face na Twój komputer. Oczywiście od razu ostrzegam, nie przesadź z rozmiarem, tutaj rozmiar ma znaczenie, dlatego że jeżeli pobierzesz sobie zbyt duży model na swój komputer i spróbujesz go uruchomić, to po prostu ci wywali kompa. Po prostu ten model się nie włączy, wywali ci aplikację LM Studio albo komputer się zawiesi. Modele językowe potrzebują dużo mocy obliczeniowej i teraz też, żeby była jasność, nie procesora, nie pamięci RAM, tylko pamięci wideo RAM na GPU. Chyba że masz Maca, to on ma dzielony RAM na komputerze z RAMem na karcie graficznej, ale generalnie potrzebujesz tego RAMu sporo. Ja mam około 6 GB wideo RAMu na swojej karcie graficznej, co pozwala mi na uruchomienie modelu tak do 3-4 miliardów parametrów, mniej więcej, czyli taką Gemmę 3 miliardy parametrów powinienem móc sobie ściągnąć. Więc wchodzę sobie tutaj w szukajkę i sobie wpiszę właśnie Gemma. Ważna rzecz, tutaj jest zaznaczone GGUF, czyli coś, co znaczy mniej więcej GPT Generated Unified Format. Czemu ten format? Dlatego, że on najlepiej się integruje z LM Studio. To trochę ogranicza nasz potencjał, no bo to już nie będzie wtedy 2 miliony modeli językowych, tylko trochę mniej. Jak wejdziesz na Hugging Face i zaznaczysz tutaj w bibliotekach GGUF, no to z tych modeli robi się 140 tysięcy, nieco ponad. Ale da się to obejść i pokażę Ci jak. Ale najpierw odpalmy sobie jakiś nieduży model na komputerze. Weźmy 991, 2 miliardy parametrów Gemma. Dobra, biorę. Weźmy sobie najnowszą Gemmę 3, 270 milionów parametrów, GGUF to jest bardzo mały, bardzo szybki i też średni jakościowo pewnie model, ale nie wywali mi komputera. Klikam download i się ściąga. Ściągnęło się dosyć szybko. Teraz kliknę załaduj model i działa. Działa bardzo szybko, to trzeba przyznać. Odpowiedział mi od razu siema, spytałem go ¿Cómo estás? Tak, wiem, że tu nie ma znaku zapytania odwróconego, ale mi odpowiedział zgodnie z prawdą.
Soy un hombre muy honrado.
Soy un hombre muy honrado.
Jedyne zdanie, które znam po hiszpańsku. <laughs> Ok, to było łatwe, dlatego że ten akurat model był w formacie GGUF. Teraz jeśli tutaj odkliknę GGUF, no to już nie pobiorę modelu z Hugging Face, ale to jeszcze nie jest tragedia. Jest coś takiego jak GGUF My Repo, więc tu po prostu wkleję <laughs> Polish Roberta Lewandowskiego. Kwantyzacja nie jest potrzebna. Dobra, submit. Aha, login. Zalogujemy się. Dobra, zalogowałem się. Jeszcze raz, Polish Roberta. Ja już zostawię tę kwantyzację, nie będziemy komplikować. Poszło. Tutaj Daniel nauczył się nowej rzeczy, ta architektura nie jest wspierana, więc weźmy sobie jakąś typową architekturę, która prawdopodobnie będzie wspierana. Dobra, damy Save Tensors, mamy 3 miliardy parametrów, Text Generation. Żeby nie utrudniać, weźmy tego googlowskiego Gemma 3 270M. Ważna rzecz, tutaj jest coś takiego jak gated. Gated model, czyli musisz mieć dostęp, musisz wyrazić zgodę na to, żeby z tego modelu korzystać, zaakceptować warunki użytkowania tego modelu. To nie jest trudne, tu po prostu klikasz umowę licencyjną, zaraz Ci to pokażę zresztą. Pokażę Ci na przykładzie Llamy 4 Scout, 17 miliardów parametrów. To jest umowa licencyjna z firmą Meta. Czy trzeba to czytać, to jest osobna kwestia. Wpisujesz swoje dane, klikasz tutaj, zaznaczasz tę zgodę, że klikając submit wyrażasz zgodę na coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Jak to klikniesz, to dopiero z tego modelu możesz korzystać. W przypadku googlowskich modeli językowych też wygląda to podobnie. Dobra, skopiuję to repo, wkleję tu, ciach, weźmy to i submit. I jest zrobione. To jest repozytorium u mnie na koncie Hugging Face. Ja sobie teraz to skopiuję, wejdę do LM Studio, znowu zaznaczę GGUF, wkleję ten model i cyk, i on tu jest. I mogę go sobie pobrać. Ważna rzecz, nie wszystkie modele dadzą się przekonwertować na format GGUF. Trzeba to sprawdzać. Jak się nie znasz tak jak ja, to metodą prób i błędów, czyli po prostu wrzucasz, próbujesz i patrzysz, czy pójdzie. Jest jeszcze jedna opcja, żeby przerobić model językowy z formatu obecnego na GGUF. To już się robi wtedy przez paczki w Pythonie, przez coś takiego, co się nazywa Llama CPP. Łatwe to nie jest, udało mi się raptem parę razy, ale w tym repozytorium masz takie skrypty, które konwertują LoRę, czyli po fine-tuningu, Llama GGML do GGUF, Hugging Face do GGUF i tutaj zaktualizowany, który wspiera też rodzinę GLM 4,5. Model, o którym nagrywałem odcinek przy okazji ZAI. Tutaj powinna się wyświetlać karta. Jeżeli chcesz sobie obejrzeć, jak Chińczyki sobie radzą z robieniem modeli językowych, to zapraszam. Jak to się robi? Jak się konwertuje Hugging Face na GGUF na komputerze przez Llama CPP? Tego Ci nie powiem, ale możesz do tego wykorzystać gotowe notatniki Google Colab. Albo jeśli ogarniasz Colaba, to samemu sobie taki notatnik napisać. To, co jest fajne w Google Colabie, to fakt, że wykorzystujesz moce obliczeniowe Google'a. Fakt faktem, jest tam pewien limit, bo daje Ci to kilka godzin, ale nadal to jest więcej niż nic. I za darmo. Daj znać, jaki model przerobisz dla siebie, daj znać, jaki model ściągniesz lub już masz ściągnięty na swój komputer i czy ci w ogóle poszedł. A jeżeli gdzieś w trakcie tego odcinka popełniłem błędy, a jestem prawie pewien, że popełniłem błędy, a wiesz, że popełniłem błędy, to mnie popraw, zostaw w komentarzu. Serdecznie Ci za to podziękuję i będę wdzięczny. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.